Dzieląc się z Państwem radością z przeżywania świąt Bożego Narodzenia oraz śnieżno-białym opłatkiem, życzę, aby nadchodzące święta Bożego Narodzenia były dla nas źródłem nadziei, miłości i wiary, a cały nadchodzący nowy 2022 rok był dla nas źródłem siły i miłości.
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu stołu obfitego, szczęścia rodzinnego i błogosławieństwa Bożego.
A my życzymy Państwu, żeby te święta spędzili Państwo bez pośpiechu, bez trosk i bez zmartwień.
Wesołych świąt!
Drodzy Państwo, zdrowych i spokojnych świąt, pachnących piernikami aromatem potraw świątecznych.
A ja życzę Państwu przyjaźni, takiej przyjaźni na całe życie, która łączy i buduje.
Tak jak nasze.
Wesołych,
radosnych, smacznych Bożego Narodzenia.
rodzinnych, świąt
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy wszystkim zdrowych, spokojnych i wesołych świąt oraz szczęśliwego Nowego Roku.